Dzień jak co dzień. Siadam do kompa, patrzę, a jakiś smutny. Chyba jakoś ostatnio miał urodziny. Może powinienem mu coś przygotować?
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo
Idealnie.
de toda parte de Puerto Rico.
6 lat. Skubany.
Esta bomba yo la dedico en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. ¡Que gocen!
Ucieszy się.
Jestem od jakiegoś czerwca dziennikarzem radiowym. Oto moje stanowisko. Jedna parasolka i mój staruszek, czyli komputer. Mam go już w sumie jakiś rok, a dalej służy świetnie.
Ile razy ci mówiłem, żebyś nie oglądał takich rzeczy? Nie słuchaj ich wszystkich, przecież każdy wie, że tylko wygląd się liczy. A kupiłem ci nową obudowę. Biedny. No teraz muszę jakoś porządnie poprawić humor. Następnego dnia. Przyjacielu, zobacz, co dla ciebie mam. Wiedziałem, że się ucieszysz. Trzeba zabrać się do roboty. Zaczynamy od najważniejszego. To trudna chwila. Każdy ruch jest bardzo ważny. Może zdecydować o wszystkim. A gdy w końcu skończymy grać w kółko i krzyżyk sami ze sobą, cholera, znowu przegrałem. To pora zająć się kompem. Kilka śrubek, szybka wymiana sprzętu i masa wyciętych scen. I komputer gotowy, żeby pokazać swoje nowe możliwości. Wow, jaka piękna grafika. Te potwory wyglądają jak prawdziwe. Jakby wychodziły z ekranu. Mogę je dotknąć prawie.
Dzięki, że obejrzałeś filmik do końca. Chcesz wiedzieć, kiedy wysyłam nowy filmik? Subskrybuj! Jestem także na Facebooku i nie tylko. Więcej informacji w opisie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Kelen, półoficjalny przedstawiciel Valve.